Turnieje młodzieżowe często wyłaniają wiele piłkarskich talentów, które możemy później oglądać w meczach na najwyższym europejskim poziomie. W turnieju imienia Marka Wielgusa świetnie radził sobie kilka lat temu pomocnik reprezentacji Polski Ariel Borysiuk. Podczas osiemnastej edycji rozgrywek oko naszej czujnej kamery dostrzegło nowy talent. Nazywa się
E, Dorota Hałatek.
Dorota gra na pozycji obrońcy w drużynie A P N G K S-u Tychy, ale na boisku robi praktycznie wszystko.
Ale bardziej na obronie wolę.
Firmowymi zagraniami Doroty są przekładanka nad piłką i doskonałe prostopadłe podanie, które zwykle otwiera drogę do bramki koleżankom. Skąd pomysł, aby w ogóle grać w piłkę?
Brat gra, gra w piłkę, tata grał w piłkę, no i tak jakoś.
Hałatek sposobem gry wyjątkowo przypomina Paulinę Dudek, która sześć lat temu wygrała turniej z podwórka na stadion, a w czerwcu tego roku jako kapitan poprowadziła kadrę kobiet do lat siedemnastu do złotego medalu Mistrzostw Europy. Dorota w Policach stanowiła zaś o sile zespołu z Tych, który zajął drugie miejsce w turnieju. Została również wybrana najlepszą zawodniczką zawodów. Co w piłce sprawia jej największą radość?
No, strzelanie goli, no wygrywanie.
Jesteśmy przekonani, że te największe wygrane Dorota ma jeszcze przed sobą.